Ten wyrok również nie tylko samego Gawłowskiego obciąża, ale również i kładzie się cieniem na tej wiarygodności Tuska jako lidera.
I całej Platformy chyba, no bo nie co dzień zdarza się, żeby senator, polityk, który piastuje ten urząd, no, został skazany.
I całej Platformy również, bo no i ja tylko przypomnę, to nie jest jedyna w tej kadencji sprawa korupcyjna, aczkolwiek Platformy, aczkolwiek ta zakończona wyrokiem, no w pierwszej instancji zgoda będzie jeszcze pewnie na apelację, ale całkiem niedawno, parę miesięcy temu wyprowadzono z urzędu chyba wicemarszałka województwa śląskiego, również działacza Platformy, również z zarzutami korupcyjnymi, więc tu się okazuje, że nie mamy do czynienia z czarno-białym obrazem takim manichejskim. Tu są dobrzy, biali rycerze, jak to powiedział Tusk ostatnio na spotkaniu, a po drugiej stronie są sami źli, których trzeba rozliczyć, ukarać, bo okazuje się, że we własnych szeregach.
Tak.
I to mówię, wpuszczonych przez Tuska do tych szeregów takie osoby jak Gawłowski.
Bo tu nawet nie chodzi o drugą szansę. On, jak pan mówi, Tusk miał jakieś takie przeczucia co do nieuczciwości senatora, jednak postawił na niego.